Cześć i dobry wieczór w dwunastym dniu naszej czułej drogi. Dziś stawiamy na łagodność i bezwarunkową akceptację. Nasz temat to: nie musisz zasłużyć na dobre słowa. Często żyjemy w przeświadczeniu, że na pochwałę, na miłe słowo czy wewnętrzną czułość trzeba sobie zapracować. Że musimy dopiero coś osiągnąć, dopiero być idealni, żeby móc o sobie pomyśleć ciepło. I tak wpadamy w tą wyczerpującą pułapkę. Pomyśl o tym, że twoje serce, twoja wrażliwość i twój wysiłek są wystarczające już teraz. Nie potrzebujesz zewnętrznego potwierdzenia. Dobre słowa o sobie to nie jest nagroda, to jest fundament twojego spokoju. Dziś zrób sobie tę dobrą rzecz, którą odkładasz. Czy to chwila ciszy, czy ulubiona herbata, i połącz ją z czułą, dobrą myślą o sobie. Daj sobie to, czego potrzebujesz. Uznanie bez pytania o cenę. Zrób to z łagodnością i bezwarunkowo. Możesz sama wypełnić się dobrymi myślami. Nie musisz czekać, aż świat ci je da. Twój spokój nie czeka na perfekcję. Działaj z miłością do siebie. Daj znać w komentarzu, co dobrego o sobie pomyślałaś, w co trudno ci było dziś w pełni uwierzyć. Dziękuję ci, że jesteś ze mną.